Czołem. Jeśli nie czujesz satysfakcji ze swoich codziennych działań, to dzisiejsza perfosentencja, cytat Epikura, jest zdecydowanie dla Ciebie. Posłuchaj. Ćwicz się w przekonaniu, że do szczęścia trzeba niewiele, abyś potrafił cieszyć się z małego i był niezależny od wielu rzeczy. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach proszę, co sądzicie na temat tego cytatu, jak wy ten cytat rozumiecie. Ja powiem wam, jak ja go rozumiem. Otóż uważam, że niezbędne jest, niezbędna jest umiejętność nasycania się i posiadania satysfakcji z takich niewielkich czynności dnia codziennego. Bo jeśli nie będziemy mieli satysfakcji z tych niewielkich czynności, to bardzo trudno będzie nam o motywację. Jeśli nie potrafimy właśnie nasycać się tymi małymi rzeczami, to bardzo trudno też będzie nam uzyskać satysfakcję z tych dużych rzeczy. A nawet jeśli będziemy uzyskiwali tą satysfakcję z tych wielkich rzeczy tylko, to one są rzadko. Więc tak naprawdę tą satysfakcję, tą radość będziemy czuli właśnie bardzo rzadko, a ta codzienność będzie jawiła nam się jako nudna, nieszczęśliwa i niefajna. Poza tym, moi drodzy, nieumiejętność nasycania się też może spowodować to, że będziemy chcieli więcej, więcej, więcej i jeszcze więcej. Aż w końcu zabraknie dóbr, dóbr cywilizacji, dóbr, które możemy osiągnąć i szczęścia, czynności, z których będziemy szczęśliwi albo mieli satysfakcję. I wtedy jest duże ryzyko, że sięgniemy po jakąś substancję psychoaktywną, po coś, co będzie właśnie dawało nam tą satysfakcję. Więc moi drodzy, uważam, że to właśnie ta nieumiejętność cieszenia się, nieumiejętność nasycenia swojej satysfakcji jest jedną z przyczyn uzależnień, ponieważ właśnie sięgamy wtedy po zmianę swojej psychiki, po zmianę swojej świadomości, po to, aby zacząć doświadczać rzeczy, które są niemożliwe. I stąd też uważam, że wielu właśnie celebrytów, wielu bardzo e, ludzi, którzy osiągnęli naprawdę mnóstwo bogactwa, e, sławy e, i innych rzeczy, są nieszczęśliwi, bo właśnie nie umieją się z tego tym nasycić.
I często sięgają właśnie po różne substancje psychoaktywne i niestety kończy się to dla nich e, bardzo często śmiertelnie, a na pewno z ubytkiem zdrowia. Więc moi drodzy, uważam, że wielką rzeczą, wielką umiejętnością rozwojową jest właśnie czerpanie satysfakcji z codziennych, niewielkich rzeczy, tak jak to mawiał Epikur. E, a moi kochani, ja dzisiaj dla Was nagrywam specjalnie z Nikiszowca, fantastycznej, pięknej, zabytkowej, robotniczej dzielnicy Katowic. Po prostu i też dla mnie to właśnie dzisiaj też pasuje do naszej sentencji. Cieszę się z takiej fantastycznej, może nawet nie małej rzeczy, ale z tej codzienności. I też mm, naprawdę e, może być pięknie, może być fajnie, nie tylko w zabytku e, klasy UNESCO. E, także cudownie, że mogę dzisiaj dla Was tutaj właśnie z Katowic nagrywać. E, życzę Wam dobrego dnia. Piszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszej perfosentencji, jak Wy ją rozumiecie. Oczywiście lajkujcie, jeśli film Wam się podobał. Czołem!